Kapitan Kloss. Zeszyt trzeci. Ostatnia szansa. Berlin, kwatera główna, gabinet Hitlera. Profesorze von Henning, liczę na pana nową broń. Jawohl, mein Führer. Warszawa. Rok 1942. Szef Polskiej Grupy Wywiadowczej otrzymał ważne polecenie. Przekazuje ją oficerowi polskiego wywiadu, który jako Hans Kloss pełni służbę w Wehrmachcie. Stary sklep zegarmistrzowski w Warszawie. Profesor von Henning przyjechał wczoraj do Warszawy. Musimy wiedzieć wszystko. Gdzie jest poligon, jaka to broń. Jego córka jest jednocześnie sekretarką ojca. Spróbuję ją poznać na balu u gubernatora. Ja spróbuję wykorzystać Ruperta. Pracował przed wojną dla polskiego wywiadu. Znam go. Lubi ruletkę i często przegrywa. Mieszkanie Klossa. Heil Hitler, Brunner. Chętnie bym się dziś zabawił. Załatwię ci zaproszenie na bal do gubernatora. Tajne kasyno gry w Warszawie. Znów pan przegrał, Rupert. Skąd pan mnie zna? Stara znajomość. Proszę się temu przyjrzeć. Kwituję odbiór 10 000 marek. Rupert. Gdybym przekazał fotokopię Gestapo, oddał pan kiedyś usługi polskiemu wywiadowi, Rupert. Czego jeszcze chcecie? Przydzielono pana do von Henniga. Sfotografuje pan plany. A jeśli ja pójdę na Gestapo? Zbyt kochasz pieniądze i życie, Rupert. Zagraj sobie jeszcze. Przyjęcie u gubernatora. Zdrowie twórcy Wunderwaffe! Mój przyjaciel, porucznik Hans Kloss. Pani świetnie tańczy. To pan świetnie prowadzi. Kloss odprowadza córkę von Henniga. Spotkamy się jeszcze? Pani mi się podoba, Benito. Halt! Halt! Halt!
Nieźle strzelam, prawda, Hans? Sklep zegarmistrzowski. Anno, spotkasz się z Rupertem w kawiarni Bolero. On ci przekaże materiał. Będę cię ubezpieczał. Rupert wchodzi do kawiarni Bolero. Czy pan odwiedzał ciotkę Elżbietę? Tak, w Wiedniu. Nic jeszcze nie mam. Musicie poczekać kilka dni. Willa profesora Henninga. Henning rozmawia z Brunnerem. Odpowiadacie za moje bezpieczeństwo. Czy ten Rupert jest zupełnie pewny? Poddamy go zwykłej próbie. Przyszedł porucznik Rupert, papo. Znikam. Profesor Henning i Rupert nad planami nowej broni. Telefon z Berlina, papo. Rupert fotografuje plany. Nie wie, że jest obserwowany przez wizjer. Pogadamy gdzie indziej. Gabinet Brunera w Gestapo. Gdzie masz spotkać ich łączniczkę? Tylko bez wykrętów. Powiem wszystko. Kawiarnia Bolero, środa, godzina 16. Anna idzie do kawiarni Bolero. Gabinet Brunera. Ładna historia. Oficer Abwehry pracuje dla wroga. Kto? Nie myślałem przecież o tobie, Hans. Złapaliśmy Ruperta na gorącym uczynku. Dziś złapiemy ich łączniczkę. Muszę już iść. Nie zaczekasz na wynik? Kawiarnia Bolero. Rupert czeka na Annę, obserwowany przez tajniaków. Jeśli spróbujesz ją ostrzec. Anna w drodze do kawiarni Bolero, gdzie czeka na nią Rupert. Łapanka, panienko! Łapanka! Kloss czeka na Annę, aby ją ostrzec. Kocioł, zamelduj Marcinowi. Gabinet Brunera. Ty jeden wiesz, jak ona wygląda. Musisz ją odnaleźć. Tylko bez sztuczek. Nie spuszczajcie go z oka. Sklep zegarmistrzowski. Anna spalona, musi zniknąć. Zgoda, ale dziś w nocy będzie mi jeszcze potrzebna. Mamy ostatnią szansę dziś w nocy. Henninga nie będzie w domu, a jego córka... Mieszkanie profesora Henninga. Chce się pan ze mną zobaczyć, poruczniku Kloss? Dobrze, będę o 20 u pana. Mieszkanie Klossa. Dobrze mi u ciebie, Hans. Przynieść ci coś do picia?
Kloss wrzuca do szklanki środki nasenne. Benita chowa pod poduszkę pistolet wyjęty z torebki. Powiedz, Hans, dlaczego zainteresowałeś się brzydką dziewczyną? Nie mów głupstw, nie jesteś brzydka. Nastaw jeszcze to tango. O, jaka jestem senna. Dlaczego tak mi się chce spać? Kloss wyjmuje klucze z torebki Benity. Oszukałeś mnie i ja cię też oszukałam. Dla kogo pracujesz? Albo powiesz prawdę, albo pójdziemy do gestapo. Nie chcesz mówić? A więc pójdziemy. Anno, przebierz się w jej ubranie. Masz tu przepustkę współpracowniczki gestapo, Benity von Henning. Przed willą profesora von Henninga. Uważaj, Anno, pracuj powoli, ubezpieczam cię. Anna w gabinecie profesora Henninga fotografuje tajne plany. Anna wychodzi przez okno z willi Henninga. Jesteś tam? Skacz! Sklep zegarmistrzowski. Benitą zajmą się moi chłopcy. Anna wyjedzie z Warszawy z samego rana. Mieszkanie profesora Henninga. Powtarzam, Brunner, musicie ją znaleźć. Zadzwonię do Berlina. Gabinet Brunera. O 23:30 panna von Henning wróciła do willi. Nie wychodziła już. Spaliście na warcie, wyślę was na front wschodni. Gabinet szefa gestapo w Warszawie. Macie 24 godziny. Panna von Henning musi się znaleźć. Anna idzie na przystanek tramwajowy. Anna nie zauważyła, że Rupert ją rozpozna. Patrol! Patrol! Gabinet Brunera. Widziałeś się wczoraj z Benitą von Henning. Odprowadziłem ją o 23:30 do domu. Jesteś ostatnim człowiekiem, który ją widział. Myślisz, że ukryłem ją w mojej szafie? Do gabinetu wchodzi Rupert. Mam ją! Kogo? Benitę von Henning? Ich łączniczkę, tę z kawiarni Bolero. Jak uratować Annę? Ty durniu, miałeś ją śledzić, a nie zamykać. Prowadzić dziewczynę.
To pomyłka. Ja nigdy nie widziałam tego pana. Tutaj sobie przypomnisz. Poczekaj, Brunner, mam pomysł. Brunner, na twoim miejscu bym ją wypuścił i zobaczył, dokąd pójdzie. Gabinet szefa gestapo. Ten pomysł nie jest głupi. Wypuścić ją. Nie wolno wam spuścić jej z oka. Ale najważniejsza sprawa to odszukanie Benity. Berlin już dzwonił. Sklep zegarmistrzowski. Centrala ci dziękuję. To zasługa Anny. Musimy ją uratować. To beznadziejne. Zmieniamy punkty kontaktowe. Ja też się stąd wynoszę. Jeśli przyjmą mój pomysł, będzie szansa. Śledzą ją. Nie widzę żadnej szansy. Nie wolno ci ryzykować. Anna opuszcza gmach gestapo. Anna zauważyła śledzących ją tajniaków. Skręciła w ulicę Wspólną. Sklep zegarmistrzowski. Umówiłem się kiedyś z Anną, że w nagłej sytuacji zadzwoni do mieszkania Artura. Będę tam czekał z chłopakami na jej telefon. Zaryzykuj. Anna, chcąc zniknąć swoim prześladowcom, wskakuje do tramwaju. Anna wyskakuje z tramwaju. Tajniacy są wciąż na jej tropie. Wnętrze mieszkania Artura. Kloss z grupą bojowników czeka na telefon od Anny. Anna zauważyła, że w aptece jest telefon. Dzwoni do mieszkania Artura. Obserwuje to tajniak. Wnętrze mieszkania Artura. Słuchaj uważnie, Anno. Czekam na ciebie za pół godziny koło lodziarni, na Wilczej. Wnętrze samochodu gestapo. Telefonowała z apteki. Ustalcie numer. Mieszkanie porucznika Ruperta. Porucznik Rupert wie, że za zdradę czeka go śmierć. Kto to może telefonować? Tak jest. To ja, panie generale. Gabinet generała. Rupert, ze względu na pamięć o twoim ojcu, daję ci pół godziny. Wiesz, co masz zrobić. Rupert wie, że pozostało mu tylko samobójstwo. Kloss z niepokojem patrzy na zegarek. Anna powinna już tu być. Anna dociera na umówione miejsce. W ślad za nią idą tajniacy. Rupert wsiada do samochodu. Nie zdecydował się na samobójczy strzał.
Anna, przerażona bliskością tajniaków, rzuca się do ucieczki. Bojownicy otwierają ogień do tajniaków. Gestapowcy śledzący Annę z samochodu włączyli się do strzelaniny. Biegnącą Annę zauważył Rupert. Samochód Ruperta zatrzymuje się przy Annie. Siadaj! Rupert decyduje się uratować Annę. Nie bój się, drugi raz cię nie wydam. Rupert zatrzymał samochód na jednej z ulic przedmieścia. Uciekaj, tu cię nikt nie znajdzie. Kloss, który jechał cały czas za Rupertem, zatrzymuje się przy Annie. Kloss uchyla drzwi. Anno! To ty, Staszku? Rupert pędzi przez most. Podjął już decyzję. Niech to wszystko trafi szlag. Przekazuję ci podziękowanie centrali za wykonanie zadania.